Oddajcie Polskę Polakom, oddajcie nam, co nie wasze. Oddajcie Polskę Polakom, uwierzcie, to jednak jest nasze. Oddajcie Polskę Polakom, nie dajcie się długo prosić. Oddajcie Polskę Polakom, póki jeszcze chcemy prosić.
Był sobie dziad i baba. Bardzo starzy oboje. Czy ktoś z Państwa pamięta, kojarzy te wersy? To Kraszewski, Józef Ignacy. Wielki polski pisarz, jakby nie było. Jeden z tych, których nam zabrano, abyśmy nie mieli prawdziwych autorytetów. Zabrano nam, a nawet brutalnie ukradziono babcię i dziadka. Nic dziwnego, rzec by można, bo kiedy kradnie się całą rodzinę, kiedy marksiści z rodziny robią swoisty patchwork, postmodernistyczny koktajl materializmu, seksu i bezwzględnej walki egoizmów, to i dziadkowie nie mogli się ostać. Dziadkowie. Nie wiem, czy tak jeszcze się mówi, czy przypadkiem ta formuła za chwilę w ogóle nie będzie zakazana. No bo przecież definiowanie ludzi poprzez rzeczowniki rodzaju męskiego to myślozbrodnia w świecie marksistowskiej epidemii feminitywów, czyli robienia z wszystkiego żeńskości, tak? Zamiast klasycznego pojedziemy do dziadków, oni pewnie mówią pojedziemy do babciów. A zamiast słowa dziadek używają słowa dziadka. Ona dziadka, prawda? Nie, nie, nie ma się z czego śmiać. Tak naprawdę oni to robią, bo im na to pozwalamy. To my, my wybieramy tych pajaców, kwalifikujących się, jak to niegdyś mawiano, do wariatkowa. To my robimy z nich posłów i pośliny, ministrów i ministry. A oni stanowią prawa, przy których prawo dżungli zdaje się być ostoją i matecznikiem normalności i cywilizacji.
W mądrym wierszu Kraszewskiego chodzi tak naprawdę o śmierć. O to, że ludzie przed nią nie uciekną. Zresztą to dotyczy nie tylko tych ze zaawansowanym peselem. Nie tylko dziada i baby, ale każdego z nas. Kwestia czasu, prawda? A póki co, póki żyjemy, to pewnie po coś. A ci, którzy nam kradną rodzinę, którzy każą zapomnieć o starości, o śmierci, a swoich rodziców, kiedy już bywają niedołężni, kiedy potrzebują opieki, to każą nam wysyłać do nursingów, jak to mówią w Ameryce, czyli do domów opieki, które zwie się jakże trafnie umieralniami. A jeżeli tego mało i to, co stare, zawadza nowoczesności, to i na to znaleźli sposób i lansują eutanazję, nawet prawnie. A potem prochy do słoika i można zapomnieć. Czyli niezależnie, jak będziemy nazywać tych, którzy urodzili naszych rodziców, to i tak do nich się nie jeździ. Ich się nie odwiedza, bo to strata czasu, bo po co patrzeć na czyjeś zmarszczki i niedołęstwo. Nawet jeżeli te zmarszczki i ułomności własnej mamy, własnego taty są oczywiste, to po co? No i po co dzieci stresować takim widokiem i kontaktem z tymi, którzy czegoś jeszcze by może chcieli, którzy zwracają uwagę wnukom, żeby odłożyli może na chwilę te smartfony, żeby powiedziały przy stole dziękuję, żeby przy Wigilii choć raz w roku się przeżegnały. A jak to było u Juliana Tuwima? Jeżeli już cytujemy, prawda? Pamiętacie Państwo? Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek, nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może.
No i co wtedy dziadek zrobił, kiedy już tak nie mógł wyciągnąć? Zawołał dziadek na pomoc babcię i babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. A więc rzepki wyciągnąć mimo wszystko nie mogli. A pamiętacie Państwo, co się wtedy stało? Przyleciał wnuczek, babci się złapał. No właśnie, wnuczek. Bo w tych relacjach międzypokoleniowych podstawą nie mają być prezenty i ciągłe powtarzanie kocham cię. To kurs na górę lodową, to tragedia, to pewność rozbicia całej rodziny. Babcia na pewno czeka na laurkę. Swoją drogą, czy dzieci robią jeszcze dzisiaj własnoręczne laurki? Ale ta babcia, która na tą laurkę czeka, będzie dużo szczęśliwsza, gdy wnuczek lub wnuczka pomogą jej na przykład przy zmywaniu naczyń. Natomiast dziadek będzie się cieszył, gdy wnuczka czy wnuczek zadzwonią do niego z wakacji. Ale dużo więcej radości da mu ich pomoc. No, jak już było Wigilii, nie? No to na przykład pomoc przy ubieraniu choinki. Albo w ogóle pomoc przy pracy w ogrodzie. Bo wiecie Państwo, chodzi właśnie o pracę, o uczenie odpowiedzialności, o tą relację między pokoleniami w ramach wspólnej pracy, o łańcuch pokoleń, w którym babcia śladem mamy jest dla wnuków przykładem kobiety, a dziadek śladem taty jest przykładem mężczyzny. To bezcenna pomoc, a nawet rzekłbym konieczny komponent życia w rodzinie. Są dzieci, są rodzice, są rodzice rodziców, czasami nawet są i pradziadkowie. Dla młodego człowieka świat się wtedy porządkuje, po Bożemu porządkuje, ma swój początek, no i koniec. Bo przecież, wracając do Kraszewskiego, kiedyś przyjdzie śmierć. Jeśli nie wpuścimy jej drzwiami, wejdzie przez komin. Nikt się nie schowa ani w szafie, ani tym bardziej w komputerze. Dzieciom do normalności nie tylko potrzeba życia z dziadkami, ale i pełnej świadomości ich śmierci. To ma boleć, tak. A taki ból czyni nas lepszymi, jest cudownym spoiwem dla rodziny. Do tego modlitwa za dusze zmarłych i świadomość grobu na cmentarzu. Dziadków bowiem odwiedza się nie tylko za życia, ale i po śmierci. Tak być powinno.
I pamięta się choćby taki wieczór. To będzie cytat. Babcia wielce wnuczkom rada, śliczne bajki opowiada i wyciąga głosik stary, wdziawszy na nos okulary. Słucha dziadwa. Bardzo prosi o jagódkach i o Zosi. Płyną wokół piosnek echa. Babcia mile się uśmiecha. Tak czas schodzi do wieczora, a kiedy już wracać pora, psiak wstrzymuje zegar łapką, żeby dłużej pobyć z babką. Drodzy Państwo, to oczywiście niezastąpiona Maria Konopnicka i fragment jej wiersza do babuni. No i może jeszcze taka puenta, która daje nam nadzieję na ciąg dalszy. Tej nadziei powinniśmy być pewni. To od nas zależy. Mówiłem wcześniej o tym wybieraniu, więc rozumiecie Państwo, od nas zależy ten ciąg dalszy. Ciąg dalszy na normalny świat i normalne rodziny, w których można składać życzenia dziadkom, nie tylko w dniu, który wymyślono, ale przez cały rok. Był taki poeta Adam Ziemianin i napisał wiersz W sadzie. Posłuchajcie Państwo. U dziadunia w sadzie błękitni się śliwa. Dziadziuś ją posadził, wnuczek śliwki zrywa. Kolorowe śliwki, meszek aż niebieski. I ja też, dziaduniu, nie wyrzucę pestki. Paniom rączki całuję, panom ściskam prawicę.